Witajcie, kochani, w Słowach jak Przytulenie, miejscu, gdzie głos koi i uspokaja. Rozgośćcie się wygodnie. Czas zanurzyć się w słowie, które przytula. Baśnie z Anglii. Opowieść ludowa. Szczurołap. Dawno, dawno temu nad brzegami wielkiej rzeki w północnych Niemczech leżało miasto Hamelin. Obywatele miasta, lud zacny i uczciwy, żyli spokojnie i szczęśliwie w domach z szarego kamienia. Z upływem lat Hamelin stawał się coraz bogatszy. Pewnego dnia stało się coś niesłychanego, coś, co zakłóciło spokój miasta. W mieście zawsze było mnóstwo szczurów. Nie stanowiły one jednak nigdy zagrożenia, koty bowiem skutecznie je tępiły. Lecz oto nagle szczury zaczęły rozmnażać się w zastraszającym tempie tak, że czarna fala gryzoni zalała całe miasto. Z początku szczury atakowały spichlerze i stodoły. Potem, z braku czegoś lepszego, gryzły drewno, materiały, tkaniny i w ogóle wszystko. Jedyną rzeczą, której nie chciały jeść, był metal. Przerażeni obywatele zebrali się przed ratuszem, żądając uwolnienia ich od plagi szczurów. Jednak Rada Miejska, która już od pewnego czasu obradowała u burmistrza, miała poważne kłopoty z obmyśleniem dobrego planu. Potrzebujemy armii kotów, ale wszystkie koty już padły. Wyłożymy zatrute jedzenie, ale cała żywność już się skończyła, a poza tym wielkie szczury nie bały się nawet najmocniejszej trucizny. Bez pomocy z zewnątrz nic nie da się zrobić, rzekł burmistrz. I wtedy właśnie, kiedy wydawało się, że już nic nie można zrobić, ojcowie miasta usłyszeli głośne pukanie do drzwi. A któż to może być? Zastanawiali się zaniepokojeni. Ostrożnie otworzyli drzwi. Ku swemu zdumieniu ujrzeli wysokiego, chudego człowieka w jaskrawym stroju, w kapeluszu z długim piórem. Uśmiechając się beztrosko, wymachiwał przed nimi złotą piszczałką. Oswobodziłem inne miasta od chrząszczy i nietoperzy, a za tysiąc florenów uwolnię was od plagi szczurów, oświadczył. Tysiąc florenów? Zawołał burmistrz. Damy ci pięćdziesiąt tysięcy, jeśli tylko ci się uda. Dziś jest już za późno, ale jutro o świcie nie będzie w mieście ani jednego szczura, powiedział nieznajomy i oddalił się pośpiesznie. Słońce jeszcze nie wzeszło, gdy na ulicach miasta rozległ się dźwięk piszczałki.
Grajek wolno posuwał się wśród domów, a za nim biegły rozmaitej wielkości szczury. Wyskakiwały drzwiami, oknami, wyłaziły z rynsztoków i wszystkie dały się wyprowadzić nad rzekę. Tajemniczy nieznajomy, nie przestając grać na swojej piszczałce, zanurzył się po pasy w wodzie. Za nim szły, tłocząc się szczury i wszystkie co do jednego się potopiły. Prąd porywał ich ciała i unosił je dalej. Zanim słońce stanęło wysoko na niebie, w mieście nie było już ani jednego gryzonia. W Radzie Miejskiej zapanowała wielka radość i trwała do chwili, kiedy Grajek zażądał zapłaty. Pięćdziesiąt tysięcy florenów? Zdumieli się rajcy. Nigdy! No to chociaż tysiąc! Zawołał Szczurołap ze złością. Szczury już nie żyją i więcej nie wrócą. Damy ci pięćdziesiąt florenów. I tak powinieneś się cieszyć, bo mogłeś nic nie dostać. W oczach Grajka zabłysnął gniew. Wskazał palcem na burmistrza. Jeszcze gorzko pożałujesz, że złamałeś obietnicę, powiedział i zniknął. Blady strach padł na radnych, lecz burmistrz tylko wzruszył ramionami. Oszczędziliśmy pięćdziesiąt tysięcy florenów, rzekł. Tej nocy, uwolnieni od szczurzego koszmaru obywatele miasta spali mocniej niż zwykle. A kiedy o świcie na ulicach miasta rozległ się czarodziejski dźwięk piszczałki, usłyszały go tylko dzieci. Jak zaczarowane wybiegły z domów. Ponownie Grajek przemierzał ulice miasta, ale tym razem to dzieci w różnym wieku, duże i małe, podążały za głosem piszczałki. Długi pochód wkrótce opuścił miasto i posuwał się dalej przez lasy i bory, aż dotarł do stóp ogromnej góry. Grając coraz głośniej na swej piszczałce, Grajek dotarł do ciemnej skały. Były tam wielkie wrota, które otworzyły się przeraźliwie skrzypiąc. Za nimi znajdowała się jaskinia. Dzieci tłoczyły się za tajemniczym nieznajomym, a ten bez wahania ruszył w ciemną czeluść. Kiedy ostatnie dziecko znalazło się w środku, skrzypiące wrota zatrzasnęły się, a potężne zwały ziemi obsunęły się na zawsze, zamykając wejście do jaskini. Tylko jeden mały, kulawy chłopczyk nie zdążył wejść do jaskini i dlatego uszedł z życiem. I to on właśnie opowiedział zaniepokojonym rodzicom, którzy poszukiwali swych dzieci, co się rankiem w mieście wydarzyło. Wszelkie działania na nic się nie zdały. Góra nigdy nie oddała swych ofiar.
Musiało upłynąć wiele lat, zanim wesoły dziecięcy śmiech dał się słyszeć na ulicach miasta. Ale tamta okrutna nauczka długo pozostała w pamięci jego mieszkańców. Przekazywano ją sobie z pokolenia na pokolenie przez całe wieki. Czytała Koralia. Przekład Katarzyna Zawadzka.